Witam Was serdecznie na moim kanale Ruski Urok i zapraszam na odcinek, który nakręciłam w niedużej miejscowości Briańsk. Miasto Briańsk znajduje się na zachód od Moskwy i w tym mieście mieszka około 350 tysięcy mieszkańców. Dobro пожаловать!
Монумент воздвигнут к 30-летию Победы в Великой Отечественной войне в 1975 году. Город Брянск в Великую Отечественную войну был дважды разрушен. Первый раз при наступлении немцев, второй при отступлении. Поэтому исторических зданий осталось крайне мало.
Briańsk jest jednym z najstarszych rosyjskich miast, założonym w 985 roku na miejscu słowiańskiej osady, która znajdowała się właśnie w tym miejscu. Początkowo miasto nosiło nazwę Dibriańsk, co wiąże się z otaczającymi je gęstymi lasami. Historia Briańska obejmuje okresy przynależności do księstwa czernichowskiego, powstania własnego księstwa briańskiego po najeździe Batuchana, a następnie włączenia do Wielkiego Księstwa Litewskiego, a później do państwa moskiewskiego. W XVII wieku miasto stało się ośrodkiem handlowym, a w okresie sowieckim rozwinęło się w duże centrum przemysłowe. Mijamy teatr dramatyczny, w którym właśnie jest wystawiana klasyka Wiśniowy Sad. A tutaj powstaje Uniwersytet Medyczny. W związku z dramatycznym brakiem personelu medycznego postanowiono prawie w każdym mieście wojewódzkim otworzyć uczelnie medyczne.
Когда Гагарин шел на доклад Хрущеву, и он вышел из самолета, по красной ковровой дорожке шнурок на одном ботинке у него был развязан. Вот здесь отражен этот исторический факт.
I teraz zjeżdżamy w dół i ta droga będzie prowadziła nas do rzeki. Rzeka, która płynie przez Briańsk, to jest rzeka Desna. Jesteśmy nad rzeką. Jak widać, woda jest czysta, dużo ryby, czyli można powiedzieć, że jest to raj dla wędkarzy.
Твои ко мне. Да.
Построил и дальше, как этот, как лесоруб.
Вот я сюда, когда заезжаю, у меня глаза становятся квадратными.
Делянку вырубил, пошел дальше. Так и эти. А ты
Так здесь же место валом, поле целое, свободное. Зачем так плотно было застраивать?
жадность. Землю же надо купить.
Да.
Земля, вот дурость какая-то продается земля. Ты ее что делал, что ли, эту землю?
Да самое главное, что этой земли валом, вот вправо.
Это сама дурость. Земля продается. Ты что, ее делал, что ли, эту землю? Или пахал ее, что ли, там на ней? Что земля продает? Да не должно быть, что продавалась земля.
Wjeżdżając do nowoczesnej części miasta, staję się świadkiem rozmowy mieszkańców, którzy wyrażają swoją opinię na temat gęstej zabudowy. Miejsca tu nie brakuje, więc nie wiadomo, dlaczego deweloperzy budują wysokie budynki jeden obok drugiego. W mieście jest dużo parków, są ładnie zagospodarowane, ludzie chętnie przychodzą tu spędzić czas, spotkać się ze znajomymi, posiedzieć w cieniu drzew, porozmawiać, pomedytować. Życie na prowincji toczy się powoli, nie tak jak w dużych metropoliach. Jest czas na wszystko, na pracę i wypoczynek, na rodzinę lub czworonogich przyjaciół. Jeżeli spodobał się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, napisz coś miłego w komentarzu oraz koniecznie zasubskrybuj mój kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Всего вам доброго, пока!